Znasz to uczucie, kiedy chcesz kogoś do czegoś przekonać, a im bardziej naciskasz, tym bardziej ta osoba się opiera? Może próbowałeś namówić przyjaciela, żeby poszedł na siłownię, albo dziecko, żeby posprzątało pokój. Ale im więcej argumentów dawałeś, tym bardziej słyszałeś nie. To naturalne. Ludzie nie lubią być naciskani. Nie lubią czuć, że ktoś próbuje im coś narzucić. Ale co jeśli istnieje sposób, żeby osiągnąć swój cel, nie wywołując oporu? Sposób, który sprawia, że inni sami chcą zrobić to, co sugerujesz? To właśnie jest odwrotna psychologia. Sztuka delikatnego wpływania na ludzi poprzez sugerowanie czegoś zupełnie innego. Brzmi skomplikowanie? Wcale nie. To technika, którą możesz stosować w codziennych sytuacjach. W tym odcinku pokażę Ci 5 zasad odwrotnej psychologii, które działają niemal za każdym razem. Nauczysz się, jak skutecznie wpływać na innych, nie wywołując oporu i konfliktów. Gotowy, żeby wejść na wyższy poziom komunikacji? Pierwsza zasada to wywołaj reakcję zakazanego owocu. Ludzie zawsze chcą tego, czego nie mogą mieć. To stara jak świat prawda, którą doskonale rozumieli już stoicy. Kiedy coś jest zakazane, staje się jeszcze bardziej kuszące. Wyobraź sobie sytuację, w której chcesz, żeby ktoś spróbował czegoś nowego, na przykład zdrowej diety. Zamiast mówić, powinieneś spróbować, to naprawdę ci pomoże. Powiedz, nie sądzę, że to dla ciebie. To tylko dla osób, które naprawdę chcą zmiany. Kiedy ktoś usłyszy, że czegoś nie powinien lub nie może, automatycznie zaczyna myśleć, dlaczego nie? Może jednak powinienem. To działa, bo nikt nie chce czuć się ograniczany. Zasada zakazanego owocu to subtelna sztuczka, która opiera się na naszej naturalnej tendencji do przełamywania zakazów. Pamiętaj jednak, żeby używać jej z wyczuciem. Nie chodzi o manipulację, ale o delikatne sugerowanie możliwości, które ktoś może przeoczyć. Druga zasada to zgódź się na odmowę. Paradoksalnie, kiedy dajesz komuś prawo do powiedzenia nie, często zwiększasz szansę, że ta osoba powie tak. Dzieje się tak, ponieważ ludzie nie lubią czuć presji i chcą mieć poczucie kontroli nad swoimi decyzjami. Na przykład, jeśli chcesz, żeby znajomy pomógł ci w przeprowadzce, zamiast mówić musisz mi pomóc, bo nie dam sobie rady, powiedz rozumiem, jeśli nie masz czasu, ale gdybyś znalazł chwilę, byłoby super. Kiedy słyszymy, że możemy odmówić, czujemy się swobodniej. Nasz opór maleje, bo nie czujemy się zmuszani do podjęcia decyzji. Zamiast buntować się przeciwko presji, zaczynamy chętniej rozważać prośbę.
Zgoda na odmowę to technika, która działa, ponieważ daje ludziom wolność wyboru. I choć brzmi to jak zachęta do rezygnacji, często sprawia, że druga osoba chce udowodnić, że jest gotowa pomóc lub zgodzić się na twoją sugestię. To trochę jak powiedzenie, nie musisz tego robić, ale jeśli zdecydujesz się pomóc, będzie to naprawdę docenione. Działa, bo nikt nie lubi być naciskany, ale każdy lubi czuć się potrzebny. Trzecia zasada to sformułuj prośbę jako wyzwanie. Ludzie mają w sobie naturalną chęć do udowadniania swojej wartości. Jeśli postawisz przed nimi wyzwanie, ich ambicja zrobi resztę. Na przykład, zamiast mówić, czy mógłbyś rozwiązać to zadanie? Powiedz, ciekawe, czy dasz radę rozwiązać to zadanie w 10 minut. Wydaje mi się, że to może być zbyt trudne. Taka sugestia działa jak zapalnik dla ludzkiego ego. Nagle proste zadanie zamienia się w okazję do udowodnienia sobie i innym, że można sprostać wyzwaniu. Stoicy doskonale rozumieli siłę wyzwań. Marek Aureliusz pisał: przeciwności losu to okazje do ćwiczenia swojej siły. W codziennych sytuacjach możemy stosować tę samą filozofię. Postawienie zadania jako wyzwania zmienia perspektywę. Zamiast przykrego obowiązku staje się ono testem umiejętności lub charakteru. Pamiętaj, żeby nie przesadzić. Wyzwij kogoś w sposób, który jest lekki i pozytywny. Nie chodzi o poniżanie czy umniejszanie, ale o delikatne pobudzenie ambicji. Ludzie chcą udowadniać, że potrafią. Daj im szansę, a często zaskoczą cię swoją gotowością do działania. Czwarta zasada to stosuj kontrolowaną odwrotność. Jest to technika, w której sugerujesz coś przeciwnego do tego, czego naprawdę chcesz. Brzmi sprzecznie? To działa, ponieważ ludzie mają skłonność do robienia na przekór, zwłaszcza jeśli czują, że ktoś próbuje ich kontrolować. Załóżmy, że chcesz, aby ktoś poszedł z tobą na wydarzenie. Zamiast mówić, powinieneś iść, będzie świetnie, powiedz, w sumie może to nie jest dla ciebie, pewnie by ci się nie spodobało. Ta subtelna sugestia sprawia, że druga osoba zaczyna myśleć, dlaczego miałoby mi się nie spodobać? Może jednak pójdę. Stoicy rozumieli, że kiedy próbujemy kogoś zmusić, naturalną reakcją jest opór. Epiktet powiedział, ludzie najbardziej pragną tego, co im się odbiera. Stosując kontrolowaną odwrotność, nie naciskasz, a jednocześnie budzisz ciekawość i chęć podjęcia decyzji po swojemu. Klucz do tej techniki to delikatność. Nie chodzi o manipulację czy sarkazm. Twoje słowa muszą brzmieć naturalnie, jakbyś naprawdę dawał komuś wybór. Kiedy druga osoba poczuje, że sama podejmuje decyzję, opór znika, a szansa na współpracę rośnie.
Piąta zasada to wywołaj efekt autorytetu. Ludzie są bardziej skłonni zaakceptować sugestie, jeśli wydaje się, że pochodzi od kogoś, kto ma wiedzę lub doświadczenie. Nawet jeśli to ty mówisz, możesz odwołać się do większego autorytetu, aby wzmocnić swoje argumenty. Na przykład, zamiast mówić „powinieneś wcześniej chodzić spać”, powiedz: specjaliści twierdzą, że osoby, które chodzą spać przed północą, są zdrowsze i bardziej produktywne. Kiedy podpierasz swoją sugestię autorytetem, zmniejszasz opór. To już nie jest twoja opinia. To fakt potwierdzony przez ekspertów. Stoicy również mieli swoje autorytety. Marek Aureliusz często cytował filozofów i mędrców, aby lepiej zrozumieć rzeczywistość. Wiedział, że mądrość przekazywana przez innych ma moc, której czasem brakuje naszym własnym słowom. Pamiętaj, że efekt autorytetu działa tylko wtedy, gdy jest wiarygodny. Nie musisz odwoływać się do wielkich nazwisk. Wystarczy powołać się na znane zasady, doświadczenie życiowe lub uniwersalne prawdy. Ludzie chętniej podążają za sugestiami, które wydają się mieć solidne podstawy. Odwrotna psychologia to potężne narzędzie, które działa, ponieważ opiera się na ludzkiej naturze. Dziś poznałeś 5 zasad, które pozwolą ci skutecznie wpływać na innych bez wywoływania oporu. Wywołanie reakcji zakazanego owocu, zgoda na odmowę, sformułowanie prośby jako wyzwania, stosowanie kontrolowanej odwrotności i wywołanie efektu autorytetu. Każda z tych technik może przydać ci się w codziennym życiu, w pracy, w relacjach z bliskimi czy w zwykłych rozmowach. Pamiętaj jednak, że stoicyzm uczy nas szacunku wobec innych. Nie chodzi o manipulowanie ludźmi, ale o budowanie lepszego porozumienia. Używaj tych technik mądrze, aby wzmacniać relacje, a nie je niszczyć.